Transakcja sprzedaży naszych biznesów marketingowych, czyli K2 Precise i K2 Create, kończy kilkuletni proces takiej transformacji naszej grupy z wielobranżowego holdingu marketingowo-software'owo-technologicznego już w czysty software house Fabrity. Pod tym szyldem dziś funkcjonujemy i zamierzamy się dalej rozwijać. Więc po pierwsze to jest koniec jakiegoś bardzo ważnego etapu w naszej historii. Druga rzecz, która jest w tej transakcji fajna, z której jesteśmy bardzo zadowoleni, to jest to, że trudno by nam sobie było wyobrazić lepszego właściciela dla naszych biznesów niż Altavia Kamikaze i Altavia. Czy ja wiem, że jestem prezesem spółki giełdowej, więc powinienem patrzeć tylko na kasę i przychody dla akcjonariuszy, ale ja tak nie potrafię. Dla nas było bardzo ważne, żeby marka K2 i żeby te biznesy trafiły w dobre ręce. Czyli trafiły do firmy, która będzie chciała je rozwijać, która im da międzynarodową skalę, ale też dla której Polska będzie ważna. Do firmy, która jest duża, ale nie jest jakimś gargantuicznym holdingiem sproceduralizowanym do granic możliwości, do firmy, która jest przedsiębiorcza. I żeby jeszcze tę firmę prowadzili fajni, normalni ludzie. No i po pół roku ciężkich negocjacji i tego całego procesu transakcyjnego jesteśmy przekonani, że Altavia takim właśnie będzie partnerem dla K2 Precise i K2 Create. I wreszcie aspekt finansowy. To znaczy zrobiliśmy proces, gdzie na początku naprawdę wiele osób mówiło: zły czas, kryzys, inflacja, wojna w Ukrainie. W ogóle to te agencje, jeśli chcielibyście sprzedawać, to najlepiej było to zrobić 7 lat temu, a teraz to nie wiadomo jak będzie i tak dalej, i tak dalej. Tymczasem proces był bardzo konkurencyjny, a osiągnięta wycena jest w naszym przekonaniu bardzo satysfakcjonująca dla akcjonariuszy Fabrity, czego dowodem zresztą było zachowanie kursu dzisiaj, czy na pierwszej sesji po ogłoszeniu transakcji. Wartość transakcji to jest 21,7 miliona złotych. To jest niecałe 8 razy zeszłoroczna EBITDA raportowana tych biznesów. Dodatkowo przed transakcją ponad 3 miliona złotych odzyskaliśmy dla holdingu dzięki umorzeniu udziałów K2 Create. Więc razem można powiedzieć taki przychód gotówkowy, oczywiście przed kosztami transakcyjnymi, to jest około 25 milionów złotych. Co zrobimy z tymi pieniędzmi? Intencją naszego zarządu i właścicieli jest, żeby podobnie jak w zeszłorocznej transakcji Octawave, większość środków z transakcji przekazać akcjonariuszom.
O formie, terminie, sposobie dystrybucji poinformujemy po konsultacjach z Radą Nadzorczą, więc jeszcze dzisiaj nie mogę o tym mówić, ale takie jest założenie bazowe. I ono wynika z tego, że Fabrity jest firmą szybko rosnącą, rentowną, zarabiającą pieniądze, a więc nie mamy potrzeb bieżących finansowych, a także posiadamy środki na realizowanie akwizycji software'owych w tej skali, która nas dzisiaj interesuje. Mówiąc o wycenie i o wartości transakcji, warto też zwrócić uwagę na to, że cała płatność, a więc 21,7 miliona złotych plus zwrot pożyczki, została już zrealizowana w dniu zamknięcia. Czyli w naszej transakcji, w przeciwieństwie do większości tego rodzaju przejęć na rynku agencji marketingowych, nie ma tak zwanego komponentu earnoutowego. Zazwyczaj jest tak, że część pieniędzy sprzedający dostaje w momencie transakcji, ale część jest odłożona i zależy od przyszłych niepewnych zysków czy wyników. Z perspektywy spółki giełdowej, no to byłaby dość kłopotliwa konstrukcja i dlatego zależało nam na tym, żeby właśnie cała transakcja była rozliczona już w dniu jej zamknięcia i to nam się udało zrobić.